Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
What you got when the motherfucking beat drops?
Siemanko ludzie, z tej strony BloodyRaveN, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w League of Legends. Dzisiaj zagramy sobie w taki tryb yy, zwany Showdownem, tak? I co by tu zbanować? Może Wukonga, nie lubię nim gra- nie lubię przeciwko niemu grać. To jest nowy tryb, wszedł niedawno. Okej, Varusa zbanowali, kogo by tu jeszcze zbanować? Hmm... Boże. Jeszcze nigdy na tym nie grałem. To Vi zbanuję. Nie wiem, zobaczymy. <clears throat> I zagram dzisiaj z wami y, Jarvanem. Tak. Akali. Mhm. Nie no, nie będziemy banować Tryndy. W... Doktor Mundo. Dobra. Nie wiem, na czym polega ten tryb. Zobaczymy w rozgrywce.
By my will, this shall be finished.
Okej. Lol. Dobra, Flash i Ignite sobie wezmę. Lock-in. <clears throat> O Boże. Mam nadzieję, że tego nie widzicie. Coś mi się tutaj, coś mi tutaj wyskoczyło. Przepraszam. O, przeciwko jest Trynda i Tristana. A ze mną jest LeBlanc.
Ale dobrze, bez zbędnego gadania widzimy się w grze. Okej, jesteśmy już w rozgrywce. Widać, jest troszkę inne, troszkę inny ekran ładowania. Jestem ciekaw, na czym będzie polegała, e, na czym będzie polegał ten mecz. Tak jak mówię, odpaliłem go pierwszy raz i postanowiłem nagrać teraz. To jest mój pierwszy raz grania w to, więc proszę was, nie karajcie mnie w komentarzach. O Boże, darmowy, darmowa skórka. Pamiętajcie, lepsza żadna skórka niż darmowa skórka. No. To są święte racje Gimpera. <clears throat> No jeszcze ja trzy procent i Tristanka się doładowuje. Ładnie, ładnie. The Viking, The Cookie Demon, Ingiki Pl Kukuktor. Aha. I oczywiście ja, BloodyRaveN. Dobra, Tristana już się doładowuje. Okej. Zaraz znajdziemy się na polu walki. Ile mamy hajsu? Dobra, mamy pierwszy level. Troszkę mi zlagowało. Wideo zmniejszę sobie
Welcome to the Snowdown Showdown.
na medium, bo mam mało F P S-ów. Przepraszam was za tą dosyć dużą ścinkę, ale po prostu nie będę grał na mm, takich F P S-ach. Chyba to rozumiecie, nie? Ale item... A nie ma trinketów. To sobie to wezmę.
No quarter for the wicked.
I o co tu chodzi? Bo ja z... w ogóle nie mam pojęcia, co tu mam robić. <clears throat> Chyba ją widzieli.
We shall rest when we are dead.
Dobra, ja już idę, spoko, spoko, spoko. Aha, tu ma więcej chyba tych minionów.
Righteous retribution.
Dobra, dwa jeden. Aha! Fajne. Dobra, trzy dwa.
Today is a good day to die.
Aha, czyli zdobyte miniony. Eee, fajne.
Purge the unjust.
Dobra, to ich się też opłaca zabijać. Pewnie za nich też są jakieś punkty. Kurde, nie umiem farmić.
I love it.
Challenge.
Serio? Nic. osiem sześć jest. O matko.
For my father, the king.
Dobra, zdobyła.
Ours is but to do and die.
Dobra, podpaliłem go. Ale Gucie to chyba dało. Dobra, ona zdobyła, lajcik. jedenaście jedenaście. Jest spoko. Ja się tutaj cofnę po zdrowie.
Protect the faithful.
I po manę. Tylko nie wiem, co daje ten, ten trinket.
Topple their forces.
Co to daje takie... Okej. Co to był za jakiś minion, czy co to było?
Find me greater foes.
Taki duży. No farmić! Boże.
Righteous retribution.
I co robi ten niebieski orb? O Boże, jaki lamus.
Stand with me, brothers and sisters.
He, dostała. Lalalala. Jest tutaj nie ma. Nie mam many, muszę sobie więcej potków na manę kupić.
Demacia, now and forever.
A, ona sobie czarowała jakąś taką z minionów?
I love a challenge.
Lol, dziwne. Jak to się robi? O kurde.
Who dares defy my will?
No nie.
An enemy has been slain.
Co się stało?
Victory!
O, Victory. Lol. Nie spodziewałem się. W ogóle nie wiedziałem, o co tu chodzi. Nie, no przecież nie zrobię końca odcinka teraz. Dobra, damy ko- Okej, jesteśmy znowu. Tyle, że teraz no... Mm, wyłączyły mi się dźwięki. Przepraszam was za to. Cóż, zdarza się. I kogo by tu zbanować? Siona, bo on potrafi zabić. Master G, wiem, wiem. Jax, Master G, okej.
Master G. Okej. Teraz zagramy sobie bez dźwięków, no przykro mi. Sejuani zbanował, a ja zbanuję Jaxa. Dobra. No to... Jarvan mój. Lokin. Nie, ja chcę Flash i Ignite. Oj, Nasus. Pięknie. Wygramy to. Chyba. Ym... O, kurde. Lux i Xin Zhao. No ale dobra. My się zobaczymy. Dobrze, jesteśmy już w grze, w ekranie ładowania. No i ładujemy się do rozgrywki. Teraz jesteśmy po stronie fioletowej, a przeciwnicy po stronie niebieskiej. Zobaczymy, jak się teraz potoczy. Może wtedy mieli pechową stronę albo coś, albo my byliśmy tacy dobrzy. No, możemy mieć małe problemy z Lux. Ym, ona może zabijać i może dobrze farmić. Myślę, że na showdowny dobrymi postaciami będzie taki support i A D, i A D carry, tak jak tutaj oni teraz mają. No ale zobaczymy, zobaczymy. Może jakoś nam się uda. Już się Xin doładowuje i wchodzimy do gry. No i teraz się będzie doładowywał jak ślimak. A jednak ruszył. Dobra. Zaraz widzimy się już na polu bitwy. W sumie ładnie wygląda ten ekran ładowania. Nie powiem, nie powiem. Postarali się. <clears throat>
Warm yourself.
Q. I ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Wonderful.
Welcome to the Snowdown Showdown.
I to.
No quarter for the wicked.
You kill them, I'll keep digging.
Dobra, dawaj, chodź. Scrying Orb. Nie wiem, co to robi, ale wszyscy to, to tutaj kupują, więc może to się przydaje.
Demacia, now and forever.
Nie wiem, nie jestem pewien. <clears throat>
Minions have spawned.
Dobra, miniony już się spawnują. I lajcik.
For my father, the king.
Dobra, stanę sobie tutaj. Stay here. Dobrze, broń mnie.
We shall rest when we are dead.
Dobra, ty idź farmić. A ja idę luknąć tutaj, dobra. Ty sobie farm tam.
Topple their forces.
Dobra, lajcik. Obiliśmy mu troszkę hapsa.
Stand with me, brothers and sisters. Today is a good day to die.
Dobra, ten się pali, tak? O kurde. Hapsa mi dajcie. Nie możemy zginąć.
Who dares defy my will?
Kurde. Dobra, następna potka.
Find me greater foes.
First blood.
Dobra, lajcik.
You have been slain.
Weźmiemy sobie itemasa. I weźmiemy sobie następną potkę. Tamten ziomuś wraca.
Protect the faithful.
Można się tu w- wrócić, żeby coś kupić?
Hello!
Nie, nawet się chyba życie nie odnawia. To nie wiem, jak on zrobił, że ma pełne życie. Może miał dużo potek albo coś. Jest dziewięć dwa na razie, więc strasznie przegrywamy.
Who dares defy my will?
Bardzo, bardzo mają przewagę, wielką. Dobra, jest cztery dziewięć. Wrócił do akcji pan Nasus.
Righteous retribution.
Pamiętajcie, farma najważniejsza tutaj. Kurde, dobra, jest osiem dziewięć. Ładnie, ładnie. Nie powiem, nie powiem.
Demacia, now and forever.
Kurde, zamknął mnie. No nie. Uciekaj, panie.
We shall rest when we are dead.
Dobra. Są tu jakieś te do leczenia? Jest jedenaście osiem.
Today is a good day to die.
Człowieku, my zaraz przegramy. O Boże. Musimy się skupić na jednym.
Purge the unjust.
Kurde. O, jest haps, jest, jest haps. Nie biorę. Ty masz więcej hapsa.
Ours is but to do and die.
You have slain an enemy.
Her own legacy shall drift away, bloom into eternity like the sands of the
I victory! G G.
Victory!
desert.
No i wygrana. Dobra, nie będę przedłużał. To był bardzo króciutki odcinek. Naprawdę bardzo króciutki. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał, łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie. Zachęcam do, y, grania z reflinków. No i do zobaczenia w następnym odcinku.
The howling abyss.
Cześć!